JANISZEWSKI i Studziński, czyli rozmowy o życiu, biznesie i rozwoju.
Materiał przeznaczony jest wyłącznie dla osób pełnoletnich. Oglądasz go na własną odpowiedzialność. Zapraszam, Bartosz Janiszewski.
Dzień dobry, mili Państwo. Bartosz Janiszewski.
I Maciej Studziński.
Witamy w podcaście JANISZEWSKI Studziński. Jeżeli masz 12 lat i kręcone włosy, to tego nie oglądaj.
<laughs> Bo tutaj skupiamy się głównie na tym, jak rozwiązywać problemy przedsiębiorców, ponieważ sami nimi jesteśmy i zawsze zastanawiam się nad tym, jak poprawić biznes, jak móc zarabiać więcej, robiąc tyle samo. I to często ma związek ze sportem. Widzimy wiele analogii, dlatego Maciek bardzo często rozmawia z trenerami i zawodnikami sportowymi po to, żeby wyłapać te sznyty, które sprawiają, że są mistrzami.
Tak, bo prowadzenie biznesu to nie tylko Excel i nie tylko marże i twarde dane, ale to również, a może przede wszystkim miękki kontakt, społeczny kontakt z osobami, które współtworzą Twoją organizację i warto by było się z nimi właściwie komunikować, a my czerpiemy z różnych aspektów naszego życia.
I tutaj oprócz sportowców zapraszamy też dużych przedsiębiorców, małych przedsiębiorców, jednoosobowe działalności. Szukamy inspiracji, szukamy w tych pytaniach sposobu i przynajmniej to jest mój taki myk, co sprawia, że u niektórych to przeskakuje w tą bardzo dobrą stronę i jest sukces, i jest pomnażanie pieniędzy, i jest większe zarabianie, większa satysfakcja z życia też, bo jeżeli dobrze dograsz swoje życie, to jesteś w stanie zarabiać dużo, ale też mieć dużo czasu na swoje pasje, na swoje przyjemności, na rodzinę, na bliskich. Więc to jest to, czego szukamy u różnych osób, bo uważam, że to zresztą twoje słowa, że nie można jeść chleba z jednego pieca, tylko z wielu i trzeba szukać, szukać, szukać i my to robimy w tym podcaście, tak więc to jest to.
Tak. Oczywiście nie ma takiego mądrego, który przeczytał tylko jedną książkę, a kanał ma w sobie tak szerokie barwy, tak szeroką barwę, paletę gości, że na pewno znajdziecie coś dla siebie. A podbijając to, co powiedział Bartek, pamiętajcie, stal ostrzy stal, dlatego my pokazujemy się z najlepszej strony, z najmocniejszymi osobami i osobowościami na tej planecie. Tak więc koniecznie subskrybujcie i oglądajcie nasz kanał.
Zapraszamy do subskrypcji. Klikaj, subskrybuj, a będziesz dostawać więcej ciekawych treści. Rozwijamy się, to nam bardzo pomoże, jak klikniesz subskrypcję, bo to sprawia, że buduje nam społeczność i dostarcza wiele frajdy.
Dziękujemy i do zobaczenia na kanale Janiszewski Studziński.
Cześć.